Cześć siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Artem, witam was dzisiaj serdecznie na swoim kanale. Dziś porozmawiamy o tym, dlaczego Amerykanie uciekają ze Stanów Zjednoczonych i gdzie oni tak naprawdę lecą. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę, aby być na bieżąco oraz naciśnij na budzik. Amerykanie uciekają ze Stanów.
Joe Rogan is leaving Los Angeles.
A person like Elon Musk saying no to California.
You love California, but you are seriously considering leaving the state.
So this is what's going on. I am leaving California.
I love the state of California, but they do not want me.
Tak, to jest prawda. Dlaczego tak się wszystko robi? Wiecie, że w Stanach Zjednoczonych ten rok jest taki, że jest bardzo ciężki w dwa tysiące dwudziestym. Po pierwsze, mieliśmy zamieszki przez dłuży, długi czas, po drugie też był koronawirus jak na całym świecie. Bardzo dużo stanów są zamknięte nadal, po prostu bardzo dużo stanów to jest jak, tak naprawdę jak oddzielny kraj. Nie wiem, czy wiecie, ale Kalifornia na przykład, jeżeli byłby to oddzielny kraj, to to byłaby piąta gospodarka na świecie. Więc tak naprawdę musimy to, na to wszystko patrzeć na to jak na wszystkie oddzielne kraje, bo każdy stan, jak powiedziałem, to jest oddzielny kraj. Dzisiaj o tym porozmawiamy, skąd Amerykanie uciekają najwięcej. To jest Kalifornia i to jest Nowy Jork. Najbardziej bogate stany, jak mi się wydaje, stany, w których bardzo dużo się dzieje. Dlaczego właśnie osoby wyjeżdżają ze Stanów Zjednoczonych, z takich jak Kalifornia, z takich jak e, Nowy Jork? Po pierwsze, pomimo tego, co ja powiedziałem, to jest jeszcze to, że bardzo dużo popularnych osób teraz zaczyna mówić o tym, że o, jak tutaj jest źle, jak tutaj jest, jakie są podatki i tak dalej. Na przykład taka osoba jak Joe Rogan.
I'm out of here. Yeah.
When, when do you leave?
Soon. Yeah.
Texas or?
Yeah, I'm gonna go to Texas. I, I, I just want to go somewhere in the center of the country, somewhere it's easier to travel to both places, and somewhere where you have a little bit more freedom.
Yep.
Nie wiem, jeżeli widzieliście ten filmik, ale on właśnie powiedział o tym, że on wyprowadza się do Teksasu i wyprowadza się gdzie? Do Austin, to właśnie gdzie ja teraz mieszkam. I po prostu ma dość, dlatego że będzie musiał płacić dużo podatków z racji tego, jeżeli zostanie w Stanach Zjednoczonych, on dostał jakiś tam kontrakt ze Spotify. Następna osoba, która jest taka bardzo znana, to jest Elon Musk. Elon Musk, który po prostu inwestuje jeden miliard, do, miliard dolarów tutaj, żeby wybudować swoją fabrykę też w Austin. dwadzieścia minut chyba jest od mojego domu. I tutaj się przyniesie chyba dwa albo cztery tysiące a, jego po prostu pracowników. Więc bardzo dużo osób tutaj się przenosi po prostu codziennie. Tak naprawdę wszystkie te, wiecie, nowości to jest bardzo teraz popularne w YouTube. Jeżeli pójdziecie w Google Why People Live in California albo, albo Nowy Jork, to jest teraz bardzo popularny taki temat i bardzo dużo osób się wyprowadziło. I na przykład wyprowadziło się za ostatnie pięć lat z Kalifornii więcej niż dziesięć milionów osób. Teraz też mówię o tym, że podczas dwa tysiące dwudziestego roku z Kalifornii się wyprowadzi milion albo dwa miliony osób, to będzie wiadomo już na koniec roku. Więc wiecie, naprawdę to zostawiałem. Dlaczego tak się stało, teraz o tym pogadamy. Pierwsza rzecz, mi się wydaje, że to jest koszt mieszkania i podatki. Oczywiście, że Aby wynająć coś w San Francisco albo Los Angeles, albo na Manhattan, to jest bardzo drogo. Na przykład jakieś takie jednopokojowe mieszkanie może kosztować dwa tysiące dwieście do dwa tysiące pięćset dolarów i to nie będzie najlepsze mieszkanie. Na przykład na Manhattanie to będzie coś bardzo małe. Też tak samo w San Francisco. I, i te koszty na mieszkania są po prostu strasznie masakrycznie duże, bo też osoby dużo zarabiają w tych Stanach, ale jednak większość osób nie zarabia aż tak dużo. Na przykład jak jest większość osób, które pracuje w I T w San Francisco albo w ten Silicon Valley, San Jose albo Palo Alto, to jeżeli ty nie pracujesz tam w I T, jeżeli ty pracujesz, nie wiem, w jakimś Starbucksie albo Uber, to bardzo ciężko będzie cię ogarnąć po prostu. Będziesz płacił może za mieszkanie i będziesz płacił sobie za to, żeby po prostu się wyżywiać. Te osoby, które płacą najwięcej, te, te osoby, które dostają też najwięcej, to oni też płacą bardzo dużo podatków. Więc to jest taka druga rzecz, że podatki, na przykład na to, że pra- po prostu pracujesz, jakby praca, podatek na pracę, można tak powiedzieć, w Kalifornii jest chyba trzynaście procent, a tutaj w Teksasie jest zero, czyli tak naprawdę nikt ciebie nie zabiera podatku za to, że po prostu pracujesz. Tak samo jest w Nowym Jorku. I to jest bardzo wkurzające nawet dla osób, które dużo zarabiają, bo oni płacą bardzo dużo podatków. I tutaj przechodzimy do następnego, że oni płacą dużo podatków, ale gdzie te wszystkie podatki idą, nie wiadomo, bo infrastruktura nadal nie jest zrobiona w Kalifornii, że bez samochodu wiadomo, że nic tutaj nie zrobisz, że też są bardzo strasznie dużo bezdomnych. Bezdomni to są trzecia przyczyna, najbardziej popularna, dlaczego właśnie ludzie wyprowadzają się z Kalifornii, bo po prostu to jest nieskontrolowane, jest bardzo dużo inwestowane w ten stan, bardzo dużo pieniędzy idzie do tego stanu od prostu zwykłych ludzi, ale gdzie te wszystkie pieniądze, to nie widać. I wiecie, no wiadomo, że oni zrobili przepisy, że osoba może mieszkać gdzie chce i że jeżeli ona chce mieszkać tutaj pośrodku ulicy, to ona będzie tutaj mieszkać pośrodku ulicy. Może dlatego to tak wynika, nie wiem. Piszcie, co myślicie, będę bardziej ciekawy poczytać, co, jakie zdanie wasze na ten temat. Następna rzecz, oczywiście chciałbym powiedzieć, że przestępność teraz w tym dwa tysiące dwudziestym roku zwiększyła się masakrycznie. W Nowym Jorku przestępność poszła do poziomu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, jeżeli mi się poprawnie po... Naprawdę jest po prostu niebezpiecznie w... nie tylko w jakiś tam Brooklyn albo Bronx, naprawdę jest niebezpiecznie nawet na Manhattan, bo teraz policja mniej to wszystko kontroluje z racji tego, że wiecie, te wszystkie zamieszki, mi się wydaje personalnie, to jest tylko moje zdanie, nie jest to nigdzie napisane, ale mi się wydaje, że policja teraz nawet trochę się boi jakoś się angażować i jakoś angażować w to, żeby się bronić kogoś, albo po prostu jeździć do tych dzielnic, bo każdy ma telefon, wiecie, można jakoś to nagrać. Oczywiście ważnym czynnikiem w tym wszystkim jest koronawirus. E, powiem wam dla przykładu, w Teksasie wszystkie restauracje zamknęli się na trzy tygodnie. W Kalifornii dużo restauracji zamknęli się i nadal się nie otworzyli. Czyli oni otworzyli taki outdoor dining, czyli że można jeść tam gdzieś na ogródku, ale nie otworzyli się nigdzie, na przykład w, nigdy w środku. W Teksasie to jest, nie wiem, niektóre miejsca na siedemdziesiąt pięć procent otwierane, W Kalifornii jest na dwadzieścia pięć procent otwierane. Teraz znowu wszystko zamknęli.
Goes into effect hours before Thanksgiving.
To prepare everything for Thanksgiving. You know, we have reservations. We're completely booked, you know, for in, outside dining.
They've taken deposits.
And we're taking deposits because of the situation.
Więc tak naprawdę osoby, które pracują w restauracjach, bardzo dużo osób, dla, dla bardzo dużej ilości osób praca w restauracjach tutaj jest kariera. I jeżeli tak się dzieje, to po prostu ludzie tracą robotę i muszą po prostu pojechać dalej. Bo wiecie, no jeżeli ty nie pracujesz w I T, to większość jednak osób pracuje w tej obsłudze klienta. Tak samo jest ze, też ze wszystkimi tymi sklepami z odzieżą i tak dalej. Więc w Teksasie na przykład albo Arizona, albo Nevada jest po prostu tak, że jest łatwiej pod tym względem, że nie jest tak wszystko zamykane. Z jednej strony to pokazuje, że wiecie, government, they don't care about people, they care more about money, but ja z tym się zgadzam i z tym się nie zgadzam. W Nowym Jorku tak samo jest, wszystko znowu zamknęli. Zamknęli nawet ten, też w środku można jeść, więc ludzie po prostu są zmęczeni i ja pamiętam, jak ja podejmowałem decyzję też zostać w Chicago albo zostać, albo przenieść się do, do Teksasu, to właśnie właściciel mojej restauracji mówił, że zostawaj, że ludzie wrócą, że teraz się wszystko się otworzy, no tak, no i teraz właśnie widzę, że dobrze, że nie zostałem. Gdzie ludzie przenoszą się? Oczywiście przenoszą się do Teksasu, przenoszą się do Nevada. Dużo osób myśli, że Las Vegas to jest takie miasto, że wiecie, jest masakra, że tam tylko kasyno i te wszystkie bordele, ale to nie jest tak. Bardzo szybko tam się wszystko rozwija, bardzo dużo też tam kampanii różnych. Jeżeli chodzi o ten cały stan Nevada, to też warto na to popatrzeć, bo tam też można mieszkać i tam też można kupić dobre budynki i mieszkać właśnie blisko do tego Las Vegas. On jest właśnie bardzo wielki i chyba Las Vegas jest z rozmiarem taki sam jak Moskwa, tylko że tam e, po prostu jest tak, że nic się nie dzieje tak naprawdę w tym Vegasie, po prostu jest bardzo, bardzo w różnych miejscach wszystko. Jeżeli chodzi, też jest taki stan jak Colorado, jest tam miasto Denver, które jeszcze już zajmuje kilka lat pierwsze pozycje w najlepsze miasta w Stanach Zjednoczonych. Jest bardzo dużo co się tam popatrzeć, są różne góry, więc ludzie się tam przenoszą, tam też są demokraci, tam też jest legalizowane zielone, jak to się mówi. Więc e, tak naprawdę ten stan bardzo się zbudował ostatnie cztery lata, właśnie kiedy oni to legalizowali, dostali bardzo dużo pieniędzy ze wszystkich tych podatków, e, ze sprzedaży tego zielonego. Więc tam bardzo dużo osób się przenosi. Oczywiście Floryda, czyli Floryda to jest taki stan, gdzie zawsze ludzie jedą, bo oni są zmęczeni od tego, że jest zimno. W Florydzie jest tak, że można kupić bardzo tanie też mieszkania, że to jest taki stan bardziej republikański, ale znowuż taki mówię, to jest stan taki republikański, ale jeżeli chodzi o takie duże miasta, to nie wszyscy są demokratyczne.
I jeżeli tak jeszcze mówić o Teksasie, to na przykład pięćdziesiąt kompanii ze Fortune pięćset, oni już tutaj. W Kalifornii zostało czterdzieści dziewięć. Czyli naprawdę Teksas bardzo gro, bardzo growuje. Teksas bardzo szybko rośnie i tutaj nawet ja założyłem, że ja pracuję i ja widzę po prostu ciągle codziennie tutaj przenoszą się ludzie. Czy to jest dobrze, czy nie? Myślę, że to miasto jest miasto przyszłości, więc myślę, że to jest dobrze. Moje wszystkie myśli o tym, co się stanie z Nowym Jorkiem i co, co się stanie z Kalifornią oraz San Francisco oraz Los Angeles. Jeżeli chodzi do Nowego Jorku, mi się wydaje, że to miasto przeżyło dużo więcej w tym, jak właśnie w tej swojej historii przeżyło to miasto dwa tysiące pierwszy rok i też te, wtedy cały, cały świat się zmienił, ale nadal wszyscy wrócili do Nowego Jorku i już się nie bali i tak dalej. Więc mi się wydaje, że takie miasta jak Los Angeles też, tam jest ogromna infrastruktura dla robienia filmów. Jakby ktoś tam nie mówił, że tam jest bardzo drogo, naprawdę to jest najlepsze miejsce na świecie, żeby się rozwijać pod względem filmów, pod względem entertainment business. Jeżeli chodzi o San Francisco, tak, bardzo dużo osób wyjechało, ale te bogate osoby, na przykład a w San Jose, te osoby Silicon Valley, które dają ci pieniądze na inwestycje, oni jednak też tam zostali. I dla nich to, wiecie, to jest takie miejsce, gdzie po prostu wszyscy ich przyjaciele, więc jeżeli chodzi o tych wszystkich inwestycjach, o ludziach, które budują swoje nowe kompanie, ja jestem też bardzo optymistyczny na to wszystko patrzę. Mi się wydaje, że ludzie tam wrócą. Oczywiście nie tak dużo, jak e, jeżeli chodzi o tym, że wiecie, Google już pozwala pracować ile chcecie, albo Twitter e, z domu, więc to, to też zmienia i tak naprawdę świat, ale jednak osoby, które będą chcieli robić jakieś swoje dzieło, to prawdopodobnie będą wracać do Silicon Valley. Mi się wydaje, że to miasto, które będzie bardzo ciężko przebić i oczywiście jest e, Texas, oczywiście jest e, dużo różnych miejsc, jest Austin, który po prostu szybko rośnie i to jest, wiecie, myślę, że za dziesięć lat to będzie takie połączenie Los Angeles i połączenie e, Nowego Jorku. Ale, e, no jak powiedziałem, myślę, że te miasta są bardzo, bardzo silne ekonomiczne. Co by mi nikt nie mówił, oczywiście osoby, które tutaj mieszkają we wsi, mi będą mówić, że to jest, że te miasta są okropne i tak dalej, ale w tych miastach tak naprawdę jest wszystko i mi się wydaje, że wszystko będzie ok pod tym względem. Mi się wydaje, że w te miasta ludzie wrócą i mi się wydaje, że może by, oczywiście coś się zmieni, oczywiście już się zmieniło, right? Ale um, jestem bardzo pesy-, pesymistyczny i jestem bardzo optymistycznie nastawiony do tego, co będzie się działo w tych dużych miejscach. Więc wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że oglądaliście ten filmik. Zostawcie proszę bardzo łapkę w górę, to mi bardzo pomaga. Ja jestem Artem, widzimy się w następnym filmiku. Na razie, pa!